Jezu, gdzie jest mój kołpak?
Znowu go zgubiłeś po pijaku.
No, ja po pijaku. Ja nigdy nie jestem pijany, ja jestem zawsze trzeźwy.
No już nawet nic nie pamiętasz.
Patrz, nie ma tu kołpaka!
Zabalowałeś jak zawsze całą noc.
Ja zabalowałem noc.
Gdzie jest moja kasa?
O! No, o, sorry, sorry, wsiadłem sobie do furki mojej. <clears throat> Kasa? Ale jaka?
No kasa za ten dom!
A, dwa koła. No, tam za tydzień będzie. Tam.
No oby była, bo inaczej strzelam.
Dobra, łysy, bo ci <laughs> zaraz tam żyłka na twojej łysiej.
Dobra, łysy baranie. Żyłka pęknie.
Dobra, Julian, chodź, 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 Julian.
Co my teraz zrobimy?
Julian, frajerze, chodź tu.
Gdzie ty jesteś?
No w garażu, głupku.
A, już idę. A, co?
Chodź, Julian. Jest problem.
No i co teraz z kasą? Lipa.
No właśnie.
Lipa i łyso.
No, lipa, ale mam plan.
Idziemy okraść sklep, zapraszam.
Bo on ma ekipę totalnych porąbanych ludzi.
Tak jakoś inaczej leciało. No tak, no.
No, ale musimy okraść ten, no wiesz co, no, stację benzynową.
Sklep.
Tylko naszym, a w sumie nasze auto, tylko ubierzmy jakieś pończochy.
Ja prowadzę.
Albo w sumie bez nie, pończochy.
Pończochy? Po co mi pończochy?
No, na twarz, żeby kamery nie załapały, idioto.
No dobra, w sumie jesteś mądry trochę. Masz jakąś rajstopę?
Tutaj gdzieś powinna być. O, Julian, gdzie ty jesteś?
No dobra, dobra, już idę, spokojnie, musiałem znaleźć.
Już przecież czekam z 10 minut na ciebie w tym aucie. No, idziesz?
No idę! Te maski, nie masz żadnych mask, musiałem...
Ale ty schowaj pistolet, może przyjaciel będzie chciał nam to oddać tam po przyjacielsku, bo wiesz, bo my jesteśmy tacy koleżeńscy.
Sorry, jestem już przygotowany na akcję. Musiałem przeładować, sorry.
Jezu, jak ta Reginka się wlecze.
Wiedziałem, żebyś nie kupował tego obsranego trochę złomowiska.
Kurde, czekaj, bo to ciężko opanować. No ale fajne auto, takie klasyk lat 90.
No właśnie, klasyk lat 90., co benzyną tutaj pierdzi.
<laughs> No i dobrze, że benzyną. Trochę tak się można poczuć jak paręnaście lat temu.
Tak. Smród.
Dobra, jest.
Smród, brud i ubóstwo.
<clears throat> Dobra. Dawaj.
Dawaj, dawaj kasę, obsrana parowo.
A, tu nikogo nie ma!
A nikogo nie ma.
Dobra, nikogo tu nie ma.
O, to jestem na pończusie.
Czekaj, biorę kasę.
O kurde, alarm się włączył!
Ja, a!
Julian, uciekaj!
Uciekam.
Oddaję się wam! Oddaję się!
Do kajdanki!
Julian, uciekaj!
Uciekam.
Do wozu, do wozu!
Dobra, parówo denta, zobaczysz! Mój prawnik się rozgniecie, moim prawnikiem jest Bubbles. Ma zeza i widzi wszystko, co jest wokół niego, więc tam ja bym się bał.
Jezu, jak...
Wysiadaj!
Nie, serio?
Wchodzisz.
No dobra. Ale gdzie?
Do paki.
<laughs> Ale czemu ja cię prowadzę? Tak jakby...
<laughs> Idziesz do paki tu.
To... Ty, ale panie policjant!
Tu wchodzisz.
Ty mnie nawet nie skułeś! A, kurde, dobra, jednak skułeś. Dobra, dobra, sorry. Tu? Tu?
Tak.
Chłopie, teraz jestem skuty.
Do widzenia.
Jezus Maria. Jezu, ile ja tu siedzę? No w sumie jest godzina.
Kaucja została wykupiona.
Co? Za tego
Kaucja.
O!
barana? Idę już go otworzyć, przepraszam.
Tak.
O, tak, tak, tak. O, nawet lodzika mi nie za...
Miki!
A, co? No.
Wychodzisz.
To co za kolak?
Wychodzisz, to za ciebie kaucję wykupił.
Wiesz, że wolałbym nie wychodzić? Co jak on ma niecne czyny?
Co mnie to obchodzi? To już twój problem.
Dobra, dobra, wychodzę.
Do auta.
Kim jesteś, że chciałeś mnie wypuścić?
Jestem biznesmenem.
Czekaj, no wsiadam, no, ale...
Słuchaj, mam plan. Musimy, obrabimy tego banku. Obrabimy bank!
O, bank. No to w sumie git, ale...
Mam dobry plan.
Gdzie jedziemy?
Jedziemy do mojej chaty. Tylko trochę tam trzeba jechać.
Okej. A gdzie dokładnie? Ty, a ty gdzie masz prawo jazdy? No, ale...
W lejsach wygrałem.
Okej, dobra. Dawaj tam szybciej jedź. Jezus Maria, myślałam, że to Julian źle prowadzi. O, nasze osiedle. Mogę tam wyjść?
Nie.
No ale nie zrobię ci różnicy, jak wyjdę teraz czy później.
Chodź.
Jezu, co to za melina?
Chodź, panie Miki. Chodź.
Dobra, o, idę, idę, idę.
Idę, idę.
Chodź, zapraszam do biura.
Ale pan ma ochroniarzy.
No, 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 no. A myślisz, że kim jestem? Nikim? Dobra.
A to nie ochroniarz! Julian, co ty tu... A nie, to nie Julian. Jezu, pan jest bardzo podobny do mojego przyjaciela.
Dobra.
Co to za...
Dobra, zamknij mordę.
Chodź tu.
Przepraszam.
Musisz napaść na bank i ukraść złoto.
Tak, tak.
I możesz zrobić to z kim tylko chcesz. Wracaj tu!
Mogę ten obraz?
A no w sumie możesz.
Do szefa!
Dobra, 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 idę, idę.
Właśnie to będzie lustro. A, dobra. I tak przy okazji przywiozłem twoje auto. Tam czeka. No.
To fajnie. To nara.
To do zobaczenia.
Nara, no. Ta, nara, no. Nara.
<laughs> Będzie mi słodko.
Tak, nara. Nara, nara, pa, przyjaciele, pa! A, dobra, już tam wylałem trochę benzyny. <clears throat> Peta już wyrzuciłem, to się niedługo spali.
Dobra. <clears throat> O kurde! No co za śmiecie. Dobra, idę sobie do chaty. Browarka sobie wypić. Te bank, czy co on tam chce. Najpierw lodziki są ważniejsze. Gdyby nie lodziki, to by mnie nie było. A, dobra, idę spać. A, Jezu, ten walony napad na bank.
Jezus Maria.
O, Ricky! Czemu tu masz kamizelkę i jesteś zachlany?
Intuicja alkoholika numer 1. Numer 2. Po ostatniej akcji pamiętasz? Pamiętasz?
No coś tam było, ale ja też zachlałem, to co się pytasz?
Ostro zachlałem. Ostro zachlałem.
Czyli wiesz, że idziemy obrobić bank?
Co? A tak, wiem, no.
Maszka bum bum.
Intuicja alkoholika mówi wszystko.
Wiedziałem, że ty to zawsze się przydasz. Dobra, chodź, idziemy, bo nie chcę mi się czekać. To jest... Ale jak ty o tym się dowiedziałeś?
No, już idę.
Intuicja alkoholika, takie coś istnieje?
Jestem inteligentny w porównaniu do ciebie, Rick. I jeszcze intuicja alkoholika.
<clears throat> Jakoś jako alkoholik ani razu nie słyszałem takich słów. Nie no, żartuję. Ja tam piwka ani razu w życiu się nie napiłem. Dobra, to jest tu. Czyli wbijamy.
Pijamy się. Dawaj, dawaj, dawaj!
Dawaj, robimy ten napad. Aha, tu nikogo nie ma.
Pa, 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 pa!
Dobra, żeby wiedzieli, że tu jest napad.
Biorę kartę, biorę kartę.
Ja już mam, bo wcześniej sobie <laughs> plastikową wziąłem od Marii.
Co sprawdź? Wchodzimy windą.
Od Jezuska se wziąłem. Ukradłem.
Czekaj, nie mogę w dziurkę trafić.
Dobra, jestem.
Nie.
Dawaj! Kabum bum bum!
Jestem!
Dawaj, kabum bum bum!
Jaka bum bum bum, wchodzimy tymi.
Jestem!
Ja też prawie przechodzę laserem.
Nie działa! Rób kabum bum bum! Jezu, ty serio masz jakiegoś downa. Ja myślałem, że to, co mówił Bubbles, to było <laughs> kłamstwo. No dawaj! Dobrze, ławkę tu dali. Jezu, Julian! O, tak. <laughs> No to będzie długa przeprawa. Mhm, dawaj. Wierzę w ciebie. Brawo, brawo! Jest! Jest!
Jestem za pierwszym razem jak zawsze.
Mały krok dla ludzkości, ale duży dla psa. Dobra. Czekaj, lodzika muszę. Dobra, chodź, idziemy.
Czekaj, muszę wyrzucić.
A! O! A! Dawaj!
Dawaj go!
A, nie żyje, nie żyje, on już nie żyje, nie żyje!
Nie żyje, nie żyje, nie żyje.
Dobra, chodź.
Stan zgonu.
<laughs> Chodź! Chodź! Chodź. Ricky, znaczy Julian, Jezu, mylą mi się imiona. Czemu mówię do siebie? A, dawaj!
Schizofrenia jak zawsze.
A! Co jest?
Szybciej!
On żyje jednak, to jest jakiś zombie!
Szybciej! Szybciej!
Cicho bądź!
O.
Zabieram mu Lambo!
Nie, nie, <laughs> dawaj do naszej Reginy.
A Regina lepsze, zapomniałem.
<laughs> Wsiadaj!
Czekaj.
No wsiadaj! Szybko uciekam. Jezu, jaka ta Regina wolna. O, ale że nikt nas nie goni?
Mówiłem, żeby wziąć tego Lambo. Albo mówiłem, żeby wziąć Fiata Punto.
Kurde, a!
A ja mogłem kierować, a nie ty, Rick.
Ty, czy ktoś nas goni? A, to nie tylko moja schizo... Jezu, nikt nas nie...
Rick, ty zawsze na kacu musi coś odwalić.
No czemu w ten warzywniak A, kurde, no...
Rick, ja poprowadzę.
Nie, ja wszystko... O, to stacja, którą obrobiliśmy.
Kupiłeś tą obszczaną Reginę.
Stacja, którą obrobiliśmy.
Super!
O!
Rick!
Ale nikt nas nie goni, możemy sobie pozwolić na takie fryncypele.
A zapomniałem.
A bo jeszcze to nie moja wina, to Regina. To nie...
Ej, bo chyba ktoś nas goni, lepiej bym zobaczył w plec. A, zapomniałem jednak ich nas goni, to tylko po alko tak się.
O, patrz, tu coś jest przed nami. A...
Wow, pola!
Nie, nie, przed nami.
Wow, pustynia!
Nie, nie, przed nami.
Woda!
No.
No i co?
Ej, nie, nie, nic. O kurde, panowanie nad Reginą.
Nie, mówiłem, że nie było tego środka.
O kurde, chyba jakąś skałę uderzyłem. Dobra, dawaj szybko. Kurde, to złoto!
To złoto chyba utonie przez ciebie. Zachlańcu.
No, wypadło.
Nie, ja poświęcam życie, bo miał list gonić, bo nie miałem maski.
Dobra, cicho! Cii. Nie chce mi się szukać. Idziemy. Na piechotę. Dawaj. Robimy to, czego nie zrobili przodkowie, czyli uciekamy na piechotę. O, w sumie oni uciekali na piechotę. Dobra, tam. Dawaj. W mieliźnie.
W czym?
Ale że nikt nas nie goni? O kurde.
Nie wiem.
O kurde. Uważaj, stary.
Co?
Jakiś radiowóz tam podjechał.
Jaki? Witam, proszę pana!
Radiowóz tam podjechał.
No i?
O nie. Dobra, chyba nas nie widzi.
Utopiłem swoją broń!
Zastrzeliłem go, zastrzeliłem go.
Broń mi nie strzela!
Zastrzeliłem go.
Utopiłem ją!
Chodź. No jak żyje? Przecież go zastrzeliłem.
A zapomniałem.
No zastrzeliłem go!
No. Masz kamizelkę!
A, no już zastrzeliłem. Dobra, chodź. Masz tego Fiata Punto?
Muszę za... O jest, tutaj w krzakach coś jest. O jest, coś w krzakach!
Gdzie? O kurde, co jest?
Wziąłem!
Dawaj do domu biznesmena.
Do domu biznesmena? Jakiego biznesmena?
No tego jakby prezydenta, ale to nie prezydent, bo to w sumie, no...
Ty tam byłeś? Skąd wiesz, gdzie to jest?
No bo zaprosił mnie, no bo my jesteśmy już przyjaciółmi.
Rozumiem.
No, wiem, zazdrości. Ale...
Nie ma czego. Starasz się, kolego, żeby opuścić nasz blok. Naszą dzielnicę.
Nieprawda, nigdy nie opuszczę naszej dzielnicy, ale jest jeden plus. Powiedział, że zapewni mi bimberki.
Jesteś pewny? Moje przeczucie mówi mi, że mnie trochę kłamie.
No. I mówił, że może spełnić twoje marzenie.
Polecieć w kosmos, haha.
Co jakie? Ale to marzenie tego dzbana.
Nie, to twoje marzenie. Kurde, druga strona, na drugiej stronie jest nasze osiedle. Lewo, lewo! Tak znasz Sunnyville. Oj, <laughs> kurde, co jest?
Co ty robisz, Wik?
Co jest? Ej, czekaj, przykleiłem się, nie mogę.
Wik!
Jak ty je... Co ty robisz?
No poczekam na ciebie.
A, ale byłem przyklejony. Fajnie było. A później się odkleiłem?
Lewo?
Nie, prosto. No. Jezu, ty chcesz w maili paczkę.
Lewo?
No, teraz w lewo będzie.
No nie pamiętam już.
O, już tam widać ten dom. Tam po prawo u góry taki biały.
Taka melina?
Prosto jedź, prosto jedź. Prosto, prosto.
No w takiej melinie chciał zamieszkać.
I tu będzie droga po prawo.
Prawo drogę jednak.
No widzisz tu. O, chłop, jakiś kamper.
No to.
Dobra, jedź, pewnie rodzinka przyjechała.
No pewnie rodzinka.
Pewnie z rodzinką na wakacjach będzie.
Mam wrażenie, że to będzie jakaś paruwa.
To chyba... No jedź prosto, no. Ty nie umiesz już prosto jechać.
No jestem.
To prawo jazdy to... Chyba serio tam ktoś...
No ja nie mam właśnie prawo jazdy.
A, no... No to... O! Hej, przyjaciel!
Dzień dobry, dzień dobry.
Co to za jakaś paruwa wielka?
No wiesz co? <laughs> Cicho, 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 chodź.
Chcesz dostać?
Cicho, cicho! Zostaw go, to jest mój człowiek.
No se możesz tym szefem.
No odejdź, Julian! O, ta.
Chodźcie do biura!
Wiesz, co się stało z twoim złotem? No nie ma go, więc w sumie już możemy iść.
Jak to nie ma?
Dobra, chodź, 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 chodź!
Jak to?
Idioto, to jest prezydent Stanów. <laughs> On zaraz nas zabije. No wsiadaj.
O!
<laughs> Co jest? Kurde, kurde.
Jedź!
Czekaj.
Strzelam do tej grubej parówy.
Coś mi się... A!
Czemu ty prowadzisz znowu?
Dobra, weź... O, chyba mu oponę przestrzeliłeś. Chyba... O, i chopie i po oponie. Dobra. W sumie on, nawet jak wie, gdzie mieszkamy, to przecież się obronimy.
No właśnie. Cała nasza dzielnica go wybije butelkami.
Ach. Dawaj. Wchódź do chaty, to się jakiegoś mięsnego jeża zjemy.
Dawaj picka trochę. Ej, patrz co mam!
O.
Ten plastik nędzny. No już go nie ma.
Da, dawaj do śmieci. No, dobra. Wiesz co, chyba idę sobie poglądać telewizor.
A ja idę do swojego domu.